Siemanko, kochani, z tej strony Rafi trzy, a to nowa seria pod tytułem Ostra Symulka. Tutaj widzicie, jak y, wybierałem ligę, z której będzie kariera i drużynę. Mm, tak, wylosowałem y, ligę hiszpańską. Kluby były cztery do wyboru, dwa najlepsze, dwa wybrane przeze mnie. I tutaj widzicie numery wszystkie, wylosowałem numer dwa, czyli F C Barcelona. I tak, o co chodzi w tej serii? O, w tej serii chodzi o to, że prowadzę karierę, w tym momencie F C Barcelona i po prostu wszystko symuluję. Nie ma meczu, żebym zagrał czy powtarzał, po prostu wszystko leci na symulację. I tak, tutaj widzicie szybkie przewinięcie, Suarez oczywiście yy, przerwa, bo kara za mundial ma, wszystkie te wiadomości, to wszystko, prowadzenie kadry, że nikogo nie znaleźli w kraju, cel sezonu, no i yy, mecze towarzyskie, przedsezonowe, główny skład pięć zero z Hanowerem bodajże. Teraz trudniejszy rywal, bo Chelsea, zobaczymy, jaki będzie wynik. Składu w ogóle nic nie zmieniałem, jak widzieliście tam od samego początku. Wynik jeden jeden, to przyzwoity wynik, jak na Chelsea. No i teraz tutaj e, mój trzeci bramkarz prosi mnie, żebym go wystawił, więc zrobiłem zmianę. Chyba jeszcze na kogoś zmieniałem, czy nie, bo nie pamiętam już. Nie, tylko po prostu go zmieniłem i zobaczycie, czy ładnie będzie bronił, czy nie. No, nie znam tej, tej drużyny, więc powiem tak, że no średnio, średnio się spisał. Tutaj widzicie, że początek pokazałem i szybko przewinąłem. Yy, tutaj oczywiście mi dziękuję za to, że mogłem zagrać. Yy, I co? No tutaj jeszcze powrót Bravo. Wiadomo, Bravo, Ter Stegen, dwaj najlepsi. Yy, no i co? Przewijmy sobie jeszcze do meczu z Elche, bo pierwszym meczem z Elche. No i co? To było na tyle w odcinku zerowym. No i co? Do zobaczenia w pierwszym odcinku. Na razie.